Jedną z głównych funkcji menedżerów bibliografii, oprócz gromadzenia i bieżącego zarządzania opisami bibliograficznymi w ramach własnych bibliotek, jest wprowadzanie tych cytacji do prac naukowych. Nie inaczej jest oczywiście w wypadku Mendeleya. Aby wyświetlić pełen zakres czynności dodanych przez Mendeleya do funkcjonalności Word, musimy wybrać sobie zakładkę Odwołania, w której znajdziemy strefę bezpośrednio Mendelejowi przypisaną. Możemy tutaj wprowadzać i edytować przypisy, dodawać bibliografię, otworzyć Mendeleya w wersji desktopowej oraz wybrać albo dodać nowy styl opisu bibliograficznego. Aby wprowadzić opis bibliograficzny konkretnej publikacji w formie cytowania w wybranym przez nas miejscu w pliku, klikamy sobie, a następnie wybieramy Insert Citation. Proszę pamiętać o tym, że jeśli nie jesteśmy zalogowani do naszego Mendeleya w wersji desktopowej, to nie wyświetli nam się to okienko, zamiast niego zobaczymy okienko do logowania dopiero po wpisaniu danych i pobraniu informacji z naszej biblioteki będziemy mogli wybierać konkretne pozycje. W jaki sposób to robimy? Możemy wpisać tutaj dowolny element opisu bibliograficznego, który znajdziemy w naszej bibliotece Mendeley. Zaproponowana zostanie nam lista konkretnych pozycji, które będziemy mogli sobie wybrać. Na przykład po wybraniu jednej pozycji zostanie on nam przedstawiony w takiej formie. Mamy tutaj nazwisko pierwszego autora oraz rok wydania publikacji. Możemy dodać sobie w tym konkretnym miejscu jeszcze kolejną publikację i tak w nieskończoność. Proszę zauważyć, że wszystkie pozycje wyświetlane są w taki sam sposób, czyli pierwszy autor oraz rok wydania. Po kliknięciu OK w wybranym przez nas miejscu pojawi się cytowanie zgodne ze stylem cytowań, który mamy wybrany w tym miejscu.
Jeśli z jakiejś przyczyny zdecydujemy się zmienić informacje wyświetlane w ramach konkretnego przypisu, wystarczy, że na niego nakierujemy. Proszę zwrócić uwagę na to, jak przycisk Insert Citation zmieni nam się w Edit Citation. Klikamy sobie i pojawi nam się znajome okienko ze wszystkimi publikacjami, które na konkretne powołanie się składają. Możemy w tym momencie dodać sobie kolejną pracę albo usunąć poprzednie. Po kliknięciu na nią pojawią nam się dodatkowe elementy, które możemy uzupełnić, jeśli chcielibyśmy, żeby wyświetlały się one również w tym miejscu. Po usunięciu konkretnego opisu i kliknięciu OK, wszystkie wartości zostaną zmienione. Warto pamiętać o tym, że jeśli chcemy powoływać się na publikacje, które zgromadzone są w ramach konkretnej grupy, to możemy to zawsze zrobić z poziomu właśnie tego okienka, wybierając sobie w tym miejscu nazwę grupy. Należy jednak pamiętać o tym, że poprzez taki wybór jednocześnie rezygnujemy z powoływania się na zasoby, które są w naszej bibliotece. Dlatego też, jeśli decydujemy się na taki krok, musimy mieć pełną informację na temat wszystkich publikacji, na które chcemy się powołać, dodane już do tej konkretnej grupy. Jednym z głównych celów wprowadzania cytowań do pracy naukowej jest oczywiście stworzenie bibliografii załącznikowej, w której przedstawiona będzie pełna lista prac, na które zdecydowaliśmy się powołać w naszym tekście. Mendeley pozwala nam na wykonanie tego kroku przy użyciu pojedynczego przycisku. Znajdźmy sobie najpierw miejsce, w którym chcielibyśmy, aby bibliografia załącznikowa nam się wyświetliła, a następnie klikamy jedynie na Insert Bibliography. I proszę zauważyć, że pełna lista artykułów i książek wyświetla nam się teraz na dole. Ona jest zgodna ze stylem bibliograficznym, który wybraliśmy sobie w tym miejscu. Jeśli zdecydowalibyśmy się na wybór innego, konkretnego stylu, możemy go sobie zawsze tutaj zmienić. Natomiast jeśli ta lista nie jest dla Państwa satysfakcjonująca, zawsze możemy wybrać sobie tutaj tę ostatnią pozycję, czyli More Styles, i z tej listy skorzystać z bogatej oferty stylów bibliograficznych prezentowanych przez Mendeley Library. Jest ich wiele tysięcy, także na pewno znajdą Państwo styl, który będzie Państwu Odpowiadał. Proszę zwrócić uwagę, że ta bibliografia załącznikowa ma charakter dynamiczny. Co to znaczy? Za każdym razem, jeśli będą Państwo decydować się na edycję albo dodanie innego opisu bibliograficznego jako przypisu, to ta bibliografia zostanie o te informacje uzupełniona. Spróbujmy sobie w takim razie dodać tutaj jeszcze jakieś publikacje. Klikamy Insert Citations. Wybieramy dwie publikacje, których jeszcze nie mamy. Klikamy sobie na OK i proszę zauważyć, że powołanie piąte i szóste od razu nam się tutaj wyświetla.